Heloł ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Ale zanim zaczniemy już całkiem odcinek, to zostawcie kod w sklepie natras284. To jest nasz wspólny kod i kropka na samym końcu jest bardzo ważna, bo kod no po prostu nie zadziała. Ale przechodzimy już do odcinka. Dzisiaj sobie pogramy, bo no nie za bardzo coś zdobędę, bo nie mam poziomów, no nie mam niczego. Tak dzisiaj sobie po prostu gramy i chciałbym zobaczyć, bo ostatnio jak byliśmy to na Cytadeli, to tutaj chyba był taki portal i jest nowa aktualizacja, więc mogło coś się z tym portalem zmienić. Chcę zobaczyć i chcę zdobyć nowego, skończyć wszystkie postacie. No bo dodali jedną postać i no nie mogę jej znaleźć. <laughs> Więc no postaram się ją znaleźć. Ona gdzieś jest na pewno wiem gdzie, na dwóch końcach mapy jest, ale gdzie dokładnie to nie wiem. Ale no chcę zobaczyć to na Cytadeli, czy ten portal, nie wiem, doszła jakaś ramka czy coś. Bo jestem bardzo ciekawy, tak szczerze. Dobra, ładuje nas już. No nic za bardzo się nie zmieniło na tym ekranie, nic, no za bardzo to nie. W ogóle jakby no fajnie gdyby było taka miejscówka latająca. Co się stało? Nie miałem skina. Co oni tu robią? Bitwę? Ja też wejdę. A nie udało mi się. Nie fajnie tak, nie udało mi się. Co to jest za skin? To jest... Stój! Aha, to jest stary cerka taka. To jest stary cerka, to są wszystko jasne. Ja tak szczerze to w Fortnite'a grałem ostatnio tydzień temu, nie wiem, ostatnio... Ej! Grafika się polepszyła. Bo ja miałem taką bardzo brzydką, a teraz mam trochę ładniejszą. Co to jest? Pomarańczowy bus? Aha, bo dziś... Bo teraz jest ten Dragon Ball. Dragon Ball. Nie wiem. No i niby powróciło to Kamehameha. Kamehameha. I Deku Smash. Uderzenie Deku jest.
Boję się, gdy będę sobie grał i nagle przyjdą dwa typy, jeden z Kamehameha, a drugi z uderzenia deku, zgadnę, że będzie. Nie chcę, żeby tak było. Malotnia. Co w ogóle mam taką dziwną mapę teraz? Trochę muszę przyznać, że jest ładniej. Tak, no po samym tym zobaczyłem, bo nawet się odbijał księżyc, a... Co? Portal już cały stoi, a było, że był jakiś dźwig i była część. Było tylko to kółko i było mniejsze, to nie było takie duże. Jestem ciekawy, co tam jest na dole. Jakaś skrzynka? O nie, typ. Umieram. Nie wiem, jakim cudem, ale ja żyję.
Przybyłem do zaprzysiężonych z niczym.
Aha.
Bez imienia, bez rodu.
Nie wiem, dlaczego ja żyję jeszcze.
Z nikim nie dzieliłem ani mej pracy, ani sekretów.
Nie powinienem, mam 25 życia. Co ten Jonesy mówi?
Do teraz.
Aha.
Zbierz potrzebny sprzęt i zainstaluj go w Cytadeli. Dopilnuj, by miał zasilanie.
Dobra, nieważne. I tak nie lubię tych zadań robić, ale na końcu pewnie będę koksem na fart to robić, bo pewnie będzie trzeba do eventu, nie? <laughs> Bo ma być event. Pierwszy raz w sezonie pierwszym będzie event, tak szczerze. Bo nigdy nie było. Bo tutaj nie ma takiej fabuły jeszcze i czegoś. Słyszę dużo skrzynek. Tutaj jest jakaś skrzynka? Nie no, tutaj nie, bo tutaj jest wyjście na dwór. Nie, nawet nie wyjście, no... Druga część tego. Ej, w ogóle... No nie, chciałem zobaczyć, czy da się spalić. Nie pozwolili mi. I ja bym prosił o jakieś kamehameha ze skrzynki. Co tu dodali? Jakieś nowe rozszerzenia, to wiem. Skarb skórka. O! Nie wiem dlaczego, ale to mi przypomina jedną rzecz. I muszę sobie przypomnieć nazwę. Powiem wam to w następnym odcinku, bo nie za bardzo pamiętam tego nazwy. Ale coś z jakimś memem to było. Coś to było, ale nie pamiętam z czym. Powiem wam w następnym odcinku. Hop. Aha, ona tu stoi. Aha. Mamy chyba, mieliśmy tam coś podłączyć i... Pewnie daleko jest tam skarb, pewnie z jakieś 5000 metrów ode mnie. Ale trudno.
I pewnie dostanę same fioletowe rzeczy. W ogóle z czego uszy mnie nie zawiodły, to niby jest mityczny pistolet. Boję się tego zobaczyć w grze. Jakby... Co to jest? Co to jest za broń? To jest DMR. Ja myślałem, że to DMR Cobra jest. Bo to są takie bardzo podobne bronie. Ej, no pokażecie mi tą skrzynię skarbów. O, widzę. Ona jest to niedaleko. A widzę X chociaż? No, widzę, widzę. Zazwyczaj tu są zawsze skarby. Okej. Muzyczka jakaś jest. No wiedziałem! No nie, no ja... Dlaczego epickie bronie? No nie lubię. Oni mi dają DMR, tak? Dobrze widzę? Ja wolę Famasa. Już trudno, że zielony, ale wolę. Ja DMR nienawidzę w tym sezonie. Tak szczerze, to kiedyś był lepszy. Kiedyś było wiele lepszy. Nie, nie, nie. Muszę otworzyć 5 skrzynek z tego. Haha. Ej, jest nowa emotka i było brak sygnału, a teraz jest odsyłanie. Wow. Nie spodziewałem się tego tak szczerze. Gdzie jest moja broń? O, jakiś... No nie no, nie mam sztabek. Dobra. No zabrali mi? Zabrali, a nie, dobra, jest. Bo myślałem, że on jest niebieski. Wolę już tego sprintera szybującego, tak szczerze. No bo patrzcie, jak odlatywało się, to było brak sygnału, wracanie. A teraz było odsyłanie. Weźcie mi te rzeczy. Hop, o, jest. I otwórz mi to jeszcze. U, lepszy famas, to na pewno wezmę. Masz, hop. Jeszcze idź po tą amunicję. Nie chcę broni, chcę samą amunicję. No dlaczego nie mogę... No dobra, już może być. Pewnie zaraz mi jakiś spoceniec przyjdzie. No patrzcie, teraz będzie taka sowa. O, no nie tym. Patrzcie. Czekaj, jak to... O. Odsyłanie jest. Widzicie? Odsyłanie, a było inaczej.
Gdzie są, może mogą być jeszcze skrzynki? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, gdzie mogą jeszcze zostać w środku meczu, tak szczerze. Ile ja muszę jeszcze otworzyć? Dwie? Czekaj, poczekajcie. Szczelina jest. To było tu? Nie. Jeszcze dwie. O! Jest wyrwa jakaś. Co to jest? Co to jest? Miałem już sporo czasu, od kiedy zakopałem tę skrzynię. Aha. Musimy coś tu znaleźć? Klucz. A, tu jest. Aha. Co tu jest? U, złoty pistolet. O, dziękuję. Ej, fajne. Proszę. Cieszysz się? Cieszysz się? No weź to, ja tego nie potrzebuję. Aha. Wolę tak. Aha, człowiek od razu staje się silniejszy, co nie? No nie wiem. <laughs> Dobra, jeszcze raz. No najsłabsze mam rozszerzenia w tej grze. Ja nie lubię. Gościu mnie chyba nie widział, nie? Kurde, nie! Aha. Dobra, miałem no nie, no wiedziałem, żeby tego Famosa wziąć. Aha, ej, ale ten skin w ogóle jest fajny, bo on jest za luty. Prawie bym powiedział styczeń. Za luty. On jest fajny. W ratowaniu dodali jesienne przygody, czy jakoś tak. Jesienne przygody, czy jakoś tak, no. No dobra, no. Doładujcie mnie, no. O, jest, wreszcie. 22 sekundy, pierwszy raz chyba tak czekałem. Nie no, raz czekałem 2 minuty. Dużo, dużo. Ładuję już nas. No znowu mam to w ogóle wczytywanie. Muszę zobaczyć, co tam się dzieje z tym moim wczytywaniem. W ogóle za chyba dodatkowe nagrody był sztandar. Ja nie wiem jak... No nie podoba mi się, że był sztandar. Ja wolę jakieś skiny. Tak szczerze to są chyba 3 style. Co się stało? Dlaczego ja miałem kilo w ręce i sprintowałem? Co jest?
O, móżdżniak, czy jakoś tak. I co to jest za skin? Aha, to jest ten. Się on tak nie podobał, ten skin. No bynajmniej ten mi się podobał, ale nie za dużo. O. Czy to jest ten punkt, gdzie można to zrobić? Chyba tak. Że można się dostać na wyspę, ale nie wiadomo, czy to już nie działa, tak szczerze. Aha, bo to jakoś tu mniej więcej. Aha. Wii. I jestem. Dobra, lecimy tu, bo tutaj niby jest bardzo fajne, niby bardzo fajne miejsce, a nigdy tu nie byłem. Wiem, miałem lecieć po tego bota, ale nie poleciałem, bo nie chce mi się. Serio, nie chce mi się. Ja dalej, patrzcie, ja mam w ogóle mało rozszerzeń. Tutaj mi brakuje 3, 2, 2, 1. Aha, dobra, wylądowałem w ogóle w inne miejsce i pewnie tu będą jacyś spoceńcy, nie? Jest, mam broń, ale on też. Nie no, nie wiedziałem, że ja taki mocny jestem. Wątpiłem w siebie. Czy ktoś tu chodzi? Dobra, nieważne, ja muszę wejść na górę i zobaczyć, co tam jest za chatka tam o. Nie no, na pewno nie 3000 metrów, tylko źle zaznaczyłem, no, 800. Co to jest? Ej, co to jest? Aha, ja tu byłem, to jest to. To nie, to jest słabe. Bo ja myślałem, że to jakaś inna rzecz, a to to miejsce tam. I hop, no nie, nie rozwaliłem, no. Mam pomysł. No nie. No, wyjdź. Nie mogłem wyjść. No same fajne bronie, a nie ma tego klucza. No, czuję się oszukany. Myślałem, że piszę taxi. No nie chciałbym jeździć taxi. Ale tak a się wtopiło we. Aha, no to widziałem już pierwsze Kamehameha. Niestety. Więc nie byłem w błędzie, to powróciło. No nie no, nie umiem wyjechać. Już lód tu jest, to wyjaśnia wszystko, ale nie umiem jeździć. No serio, nie?
Ale powiem tak. Grafika z pierwszego rozdziału była najlepsza. Coś tu jest? Nie ma. Łyżwiarz! Co to jest? Zaraz po wślizgu zyskujesz na chwilę lodowe przyspieszenie. Czyli... Aha, takie coś. A poczekajcie, mam pomysł. Co jest? To działa, haha. Bo wiedziałem, że takie coś się dało zrobić, bo gdy były te śnieżki, chciałem zobaczyć, czy to też teraz działa. I działa. Polarnej pieczarze. Nie wiem dlaczego, ale to mi przypomina potajemną pieczarę. Czyli tam UR-a bazę. Ech, no szybciej się rozwalaj. Wieżo wykrzywiony wież. Hop, hop i... Jest tu coś? O, był... Dwa sokoły naraz! Co? Dwa sokoły naraz. Masz coś dla mnie fajnego? A, łuk masz. No szkoda, ja łuku... Kurde, zapomniałem, że mam to rozszerzenie. Jednak wolę tego nie brać już na przyszłość. Taką mam nauczkę. Ale to jest fajne. Da się tak szybko iść. Aha, super. Aha, zaliczyło mi się, haha. Mądry jestem. I co? Ej, bo teraz da się zrobić tego. Fajnie, gdyby dodali rozszerzenia do tego, do kreatywnego. To by było bardzo fajne. Jak ja szybko idę. Co jest? Jak ja szybko idę. Czy ja tu widziałem lamę? Ej, to jest chyba najlepsze rozszerzenie. No te balony były najlepsze, ale gdy się ześlizgnęło z górki i zbiegło, to wtedy ci znikała broń tobie i no nie mogło się strzelać. Nic. Ja bym sobie stąd poleciał. O, wydłużyli w ogóle czas tego. Czas przyspieszenia. Nie ma nic. Ej, widać, no odsyłanie jest. I łowca meduz dodali nową tom. Lepszy parkour. Nie wiem, chyba biorę. Mam pomysł. Bo nie da się już tego zrobić przy skoku tego. Nie da się chyba. No nie da się, usunęli to. A trudno, to było fajne.
Hop. To jest szybsze od samochodu teraz. To jest o wiele szybsze od samochodu. I skrzyneczka. W ogóle te przedmioty się przez tego drona tak dziwnie przewracają. Ej, te mogą też być skrzyneczki? Nie mogą chyba. Nie wiem, zobaczę. Czy mi zadziałało? Aha, zniknęły jedne te. To. Aha, no muszą być zwykłe. O, tu coś może być. Nie, drzwi otwarte, więc raczej wątpię. Już ja cię dogonię na luzie. Typku, co ty mi uciekasz? No dobra, no na luzie to może akurat nie. No ale mniej więcej, mniej więcej. Aha, ja zjeżdżam z tej górki, no to jest akurat minus tego rozszerzenia. Aha, super. Czy jest tam skrzynka? Jest, ale otwarta. To nie za dobrze. Prawie spadłem. Nie no, ja temu rozszerzeniu już nie wierzę. Kurczak. Tutaj. Hop. Aha, to jest spoceniec jakiś. Super. Jest. Łatwo. Nie no, może aż tak łatwo to nie było. No nie, no daj. O, zero szans. Nie dotyczy na do osłony. To fajnie. Miał jakiś ten typ słabe rzeczy. To się nie dziwię, że zginął. Co? Bomba cienia? Nie mówcie, że znowu ta bomba wróciła. No nie. Ja jej nie chcę widzieć. Ona mnie raz zawiodła i to bardzo. Nie ma żadnej skrzyni. Nie ma.
Trochę do strefy mam daleko, tak akurat zobaczyłem, więc mój... Ej, to jest chyba najlepszy sposób na przemieszczanie się teraz. No ewidentnie. Ale łatwo zginąć przez to. Interesuje mnie fakt, czy mogę zdobyć jakąś osłonę. Bo nie za dobrze mi się to widzi. Widzę, że jest ta wyrwa taka z tymi postaciami. Dobra, prawie spadłem. Hop. I to jest to. To jest to? Nie, to jest ten przedmiot. Tylko że trawa chyba... Trawa chyba trochę się zepsuła tu. No trochę się zepsuła. O, to jest to. Co to jest? Co to jest? Aha. Brutus. Aha, super. Dlaczego to jest spalone? I jest tu skrzynka. Nie ma, ja chyba... Aha. Znak burzy, znak burzy. Znak burzy najlepszy. No, może nie najlepszy. Drugi. Fajnie, gdybym mógł sobie tak teraz osłonę zbić. Bo mam 4 potki, a tamten gościu wykorzystał wszystkie swoje te rzucaki na siebie, ale i tak zginął. O, są normalne zrzuty w ogóle powróciły. Bo były tylko te z uderzeniem deku. Ech. O, lama. Lama, chodź tu. I pokonana lama. Ja sobie tu przyszedłem tylko po materiały i po amunicję, bo nie chcę żadnych z twoich leczeń. Chyba że zamiast sokoła, ale najpierw zanim to zrobię tak. Jestem wolny. Mogę sobie robić tu co chcę, nikogo tu nie ma. O, to by mi się przydało najbardziej. I wezmę chyba rzucaki. Kolejna wyrwa? Nie no. O kurcza. <gasps> Nie. Aha, bo tak się nie da biegać. A tak do góry wybija. To nie. To idź sobie, kurczaku, puszczam cię wolno. Bo gdybyś działał, to byś po prostu ciebie tu nie było. Pewnie teraz jak na złość będzie milion skrzynek.
W tym domku pewnie wejdę. 3, 4. No wiedziałem, że skrzynka tu będzie, no. No ja. Tutaj jest. Nie, na górze. Ech. No nie. Nie na górze. To gdzie? Nie, myślałem, że to jest jakieś pomieszczenie, ale nie ma. To gdzie? Aha. Dobra, jakby jest pod schodami. Co się stało? Gdzieś strzelał? Tu jest uderzenie deku. Aha, Kamehameha właśnie spadło. To ja idę po Kamehameha. Bo Kamehameha jest szybsze. Jest zadanie, otwórz tych 5 skrzynek. I teraz nie wiem, czy brać tą chmurę. To jest nieskończone. Dobra, biorę same Kamehameha. Dobra, wiem, że jeszcze będę żałował, ale trudno. Nie muszę wygrać. Ale fajnie by było. To? Ja tu nie byłem. Czy to jest ta z trzeciego rozdziału? To jest ta... Kto to jest? A, to ja u niej byłem. Pistolet. O, i da się ją wynająć. Diamentowa diwa. To ja u niej byłem. To akurat wiem na pamięć. To akurat wiem. Widzę, że ktoś ma to, że po zbiciu tego się teleportuje. Bo wiem, że jest takie na pewno. Ale właśnie chyba jakiś bot tu zginął, więc tu może być walka albo... Nie, bo to na duo chyba tylko można robić. Tam jest kolejne uderzenie deku. To jest to chyba... Ohoho! No to teraz tego pożałujecie. Ziomeczki, że się bijecie tak na moich oczach. Zgadnę, że oni mnie... Ale on chyba strzela w niebo. Co? Nie. I... Nie! Nie trafił! Nie trafił! Nie trafił! Nie trafił! Ale zaraz dostanę. Jest! Udało mi się. A ja mam tu koronę? Tak. Typo tu jest. Ła! Nie! Nie! A tak blisko. Wracamy do lobby już.
A, bardzo blisko było, 9. miejsce, bo to kto normalny bierze rakietnicę, no. Ech, gdybym trafił jeszcze tym Kamehameha, to by się inaczej skończyło. Albo gdybym wziął tą skrzynię. No trudno. Dziękuję Wam za oglądanie. To by było na tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa ludziska.